Dzień dobry. Cześć. E, dzisiaj, dzisiaj taki temat dość um, chyba wydaje mi się najbardziej um, zagadnienie ściągające uwagę, kiedy się mówi o detoksie, albo takie, które po raz pierwszy w ogóle pierwsze przychodzi na myśl, e, lub też e, z jakiego powodu najchętniej ktoś sięga po detoks i zaczyna po raz pierwszy, a czasami tylko pierwszy. Mianowicie e, o co chodzi z tym detoksem i tym odchudzaniem, tak? <laughs> Ha! Więc <laughs> detoks i odchudzanie to nie są sobie równe rzeczy. To nie są równe tematy. Um, nie da się tego porównać. Detoks jest o oczyszczaniu, a odchudzanie jest o redukcji. I oczywiście mm, jednym z efektów ubocznych y, dla nas przyjemnych przy detoksie jest utrata wagi. Ale ta utrata wagi następuje z powodu utraty zatrzymanej wody bardzo często. W wypadku czyszczenia jelit mogą być to nawet właśnie kamienie kałowe. I jeżeli, bo tutaj bardzo ważne jest, jaki to jest detoks i jak długi jeszcze przede wszystkim, no to jeżeli jest to długi detoks, może to się wiązać z jakąś utratą tkanki tłuszczowej, ale to nie jest nadal dieta redukcyjna. I tutaj odwołuję przede wszystkim do mojego pierwszego i drugiego tematu na, na, w tym katalogu, na moim kanale, który właśnie mówi, czemu ten detoks konkretnie służy. Natomiast jak można detoks wykorzystać pozytywnie do redukcji wagi? Bo można. Mm. Otóż, po pierwsze, yy, można oczyścić i zregenerować organy, które są ważne i pełnią najważniejsze role przy utracie wagi, tak jak wątroba i również jelita.
I tutaj tak, tu można na to wpłynąć i akurat ja sama tak zaczynałam na początku przy swoich problemach z wagą, że zaczęłam od jelit i później, później następnie była wątroba, z tym, że to nie był jedyny powód, dlaczego tak zaczęłam, ale nie o tym jest film. Dobrze, następną sprawą jest to jeszcze, w jaki sposób tutaj się może detoks przyczynić pozytywnie do naszej redukcji utraty wagi, chudnięcia. Może to w, też wywołać, znaczy bardzo wyraźnie detoks pokaże nam właśnie, w jakie uzależnienia żywieniowe zabrnęliśmy, które nie są dla nas korzystne, bądź też mm, po prostu dla naszego ciała, tak? Które nasze ciało nie chce, a my cały czas jednak gdzieś to ciało tym konkretnym produktem, tym jedzeniem maltretujemy, tak? Dosłownie, bo dla niego jest to obciążenie. Niektórzy mogą mieć bardziej wrażliwe ciało, inni mniej. I jak, i są może jakieś produkty, które no, po prostu nie są konieczne. Innym sposobem jest też to, że dostaniemy i zobaczymy, jak, jakie emocje w czasie detoksu nam się pojawiają i jakie emocje stymulują i wywołują mm, pewne zachowania, kiedy sięgamy, czy to kompulsyjnie, czy, czy po prostu odruchowo, czy w jakikolwiek inny sposób, po jedzenie, które nam nie służy w stresach, w nerwach i tak dalej. Więc to jest następna istotna rzecz, którą tutaj ten detoks może nam bardzo ładnie wypunktować i warto z tego korzystać. Słuchajcie, naprawdę to są bardzo cenne wskazówki, kiedy możemy właśnie zobaczyć, jakie nasze zachowania, emocje, przyzwyczajenia wprowadzają nas w błędne koło, które dalej właśnie prowadzi do um, szkodliwych dla nas nawyków, jak i takich, które nas obciążają. I jeszcze chyba jakiś tam jeden punkcik mi został. No i właśnie, no i właśnie przy tym, przy dobrze przeprowadzonym detoksie i e, pracy z własnymi emocjami naprawdę można pozamykać różne właśnie te szkodliwe zachowania, tak? I, i, i nas y, niszczące i produkujące i toksyny, i tłuszcz, i w ogóle wszystko, co tylko. Y, Ja mogę też jeszcze dodać, że bardzo często się z tym spotykałam. Właśnie pracując w Chanel Palace Weggis, spotykałam się tam, z racji, że to był hotel ukierunkowany tylko i wyłącznie na detoks, że wiele osób przychodziło tam z pierwszą myślą powiązaną z utratą wagi. No i niestety to jest droga wiodąca często ku rozczarowaniom, jak i w ogóle takie poczucia zawodu, tak? Właśnie przez to, że detoks nie, nie ma prowadzić do odchudzenia. To nie jest jego założenie, to nie jest w ogóle cel detoksu. E, tak też jeśli może się ktoś bardzo, bardzo skupić na tym, no to um, niestety może się czasami spotkać też z innymi komplikacjami um, niezbyt fajnymi, dlatego że może też narastać stres, um, mogą się pojawić objawy, które są normalne dla detoksu, ale osoba zacznie jakby bać się tego, co się dzieje, przez to, że ona przyrównała to do detoksu, do, do, przepraszam, do odchudzania, tak? I, yy, i nie spodziewała się jakiejś tam historii. Mm. I to może wywołać też panikę, lęk i tak dalej. I, i bardzo nie polecam takiego ukierunkowania. Oczywiście jest to możliwe, że się zdarza, że osoba mm, uzyska pewien efekt redukcji wagi, nawet przy jakimś tygodniowym, e, tygodniowym detoksie. I ja doświadczałam też takich osób, to były bardzo nieliczne osoby, ale właśnie to były też osoby, które zupełnie świadomie wiedziały, dlaczego przychodzą właśnie do tego miejsca, po co im ma detoks służyć. I, Nawet y, historia, kiedy po prostu jest taki problem, że ciało nie odpuszcza i, i nie może stracić wagi i nagle na danym detoksie to się zadziewa i to są bardzo delikatne, bardzo intymne momenty i sytuacje emocjonalne, kiedy zdarzało mi się wspierać takie osoby i to były bardzo też dla mnie wzruszające chwile, po części też ze względu na moją własną historię. Ale tak jak mówię, to dotyczy, to dotyczy niewielu przypadków i jeżeli się to dzieje, to najczęściej właśnie u osób, które wiedzą, dlaczego ten detoks robią i skupiają się na tym w, w całym tego spektrum. Myślę, że to chyba e, e, to chyba wszystko. Natomiast warto też jeszcze pamiętać, że detoks właśnie reguluje, wspiera i regeneruje też um, różne układy naszego ciała. Um, I warto jest to wykorzystać, żeby nauczyć się właśnie też siebie, jak i co pomaga naszemu ciału i z czym się czuje dobrze. Bo wtedy, kiedy ciało się czuje dobrze, kiedy dostaje to, co chce i w takich ilościach, no to właśnie jest w stanie ta redukcja wagi nastąpić. <laughs> I być może jakieś, jakieś nowe, nowe, nowe zachowania przenieść właśnie na ten codzienny tryb życia. A co do reszty, no to właśnie zapraszam nas do swojego pierwszego, drugiego tematu, o czym i po co jest detoks. No i zapraszam do komentowania, subskrybowania, może wysyłania jakichś maili z informacjami, jak, jak wy odbieracie te informacje i czy coś Wam dają, jakie nowe może spostrzeżenia i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!